Przepraszam bardzo, że musiał pan tyle czekać.
Ależ nie ma problemu.
Dobrze. Aplikuje pan na stanowisko dyrektora generalnego.
Tak, oferta zarządzania w dużym projekcie w branży medycznej, ale rozumiem, że wykształcenie medyczne nie jest wymagane.
Nie jest to warunek konieczny. Ważniejsze dla nas są zaangażowanie, dyspozycyjność i samodzielność w podejmowaniu decyzji, które często mogą ratować życie. Generalnie oczekujemy od pana doskonałej organizacji pracy, umiejętności pracy pod presją czasu, odporności na stres i umiejętności prowadzenia kilku projektów równolegle.
Oczywiście mogą Państwo liczyć na moje pełne zaangażowanie.
Wspaniale. Jest to praca kontraktowa na czas nieokreślony. Konieczna jest dostępność przez całą dobę, wliczając w to weekendy oraz święta.
Ale przy takich wymaganiach oferujecie Państwo stosowne wynagrodzenie, pakiet socjalny i samochód.
Przy spełnieniu odpowiednich kryteriów otrzyma pan miesięcznie do tysiąca ośmiuset złotych netto i minimalny pakiet socjalny. Dysponujemy niewielkim budżetem bez możliwości dofinansowania.
Cóż, nie tego się spodziewałem. Więc myślę, że będę musiał podziękować.
Rozumiem. Będziemy szukać dalej.
Do widzenia.
Do widzenia.
Rodzice osób z niepełnosprawnością nie mogą negocjować zakresu swoich obowiązków. Zatrudnienie w domu to więcej niż etat. Fundacja KTOŚ wspiera rodziców osób z niepełnosprawnością w ich codziennej, ciężkiej pracy. Przekaż jeden procent i daj wytchnienie.